Cześć, tu Aga Olszewska, a to mój podcast Lider na dywaniku. W każdym odcinku zapraszam Cię do rozmowy o tematach, które często zamiatamy pod dywan, a które mają kluczowe znaczenie dla naszego rozwoju jako liderów. W dzisiejszym odcinku, zgodnie z obietnicą, biorę na dywanik maski, jakie często jako liderzy nakładamy. Podobnie jak w życiu, maski nakładamy w mniej bądź bardziej świadomy sposób i to z różnego rodzaju powodów. Podzielę się z Wami tymi, które w pracy lidera obserwuję najczęściej. Zanim jednak do samych masek przejdziemy, to wyjaśnijmy sobie na początku, po co nam w ogóle te maski. Wymienię pięć najczęściej z mojego punktu widzenia występujących powodów, dla których takie maski nakładamy. Pierwszy powód to ochrona przed ocenami innych. Tę maskę nakładasz, aby chronić się przed krytyką lub oceną innych osób. W świecie biznesu, gdzie każda decyzja może być analizowana, a każdy błąd wypunktowany, starasz się budować wizerunek osoby nieomylnej. Ta maska pozwala ci bronić się przed nieprzychylnymi opiniami, unikając pokazywania swoich wątpliwości czy niepewności. No i w ten sposób starasz się utrzymać autorytet, nawet jeśli wewnętrznie czujesz się zupełnie inaczej. Przykład. Wyobraź sobie Konrada, lider w międzynarodowej korporacji, który codziennie podejmuje strategiczne decyzje, które są bacznie obserwowane przez zarząd. I chociaż często Konrad czuje się niepewnie w obliczu trudnych wyborów, to nakłada maskę nieomylnego lidera, obawiając się, że okazanie wątpliwości mogłoby podważyć jego autorytet. Na spotkaniach prezentuje się jako osoba pewna swoich decyzji, unikając również dyskusji o obawach czy ryzyku. W ten sposób chroni się przed krytyką i negatywnymi opiniami, budując wizerunek silnego przywódcy. Ta maska tworzy również dystans pomiędzy nim a zespołem, który zaczyna postrzegać Konrada jako osobę zamkniętą na inne perspektywy. Drugi powód, dla którego nakładamy maskę, to dostosowywanie się do oczekiwań innych. Kiedy nakładasz tę maskę? Kiedy czujesz presję, by spełniać określone oczekiwania swoich przełożonych, zespołów lub klientów. Każde środowisko ma swoje określone normy i wzorce zachowań. I ty, pracując w określonej organizacji, o określonej kulturze i określonych normach tychże właśnie zachowań, starasz się je odzwierciedlać. Zakładając maskę, dostosowujesz się do tych oczekiwań, nawet jeśli nie są one zgodne z twoimi osobistymi wartościami lub stylem pracy. Jest to również sposób na unikanie potencjalnych konfliktów i utrzymanie spójności z otoczeniem. Przykład. Wyobraź sobie teraz liderkę Annę, która objęła stanowisko menedżerskie w korporacji o bardzo formalnej kulturze pracy.
Firma oczekuje od liderów, że będą zachowywać dystans wobec swoich zespołów, trzymając się sztywnej hierarchii. W kulturze tej nie ma absolutnie miejsca na emocjonalne rozmowy, zbyt osobiste relacje czy luźne podejście do zarządzania. Anna jest natomiast osobą, która bardzo sobie ceni otwartą komunikację, empatię i budowanie relacji opartej na zaufaniu. Jednak w nowej roli zaczyna odczuwać presję, by dostosować się do oczekiwań, jakie panują w firmie. Zakłada więc maskę chłodnej liderki, ukrywając swoją naturalną otwartość i empatię, no bo po prostu boi się, że jeśli okaże zbyt dużo emocji lub będzie zbyt blisko zespołu, to inni liderzy czy jej przełożeni uznają ją za nieprofesjonalną. Trzeci powód, dlaczego zakładamy maski, to radzenie sobie z trudnymi emocjami. Jeśli jesteś liderem, no to na bank stajesz niejednokrotnie przed wyzwaniami emocjonalnymi, takimi jak stres, presja czy niepewność. Zakładanie maski pomaga ci zapanować nad swoimi emocjami, zwłaszcza w trudnych momentach. Zamiast pokazać prawdziwe uczucia, jak strach, lęk, niepewność, frustracja czy zwyczajna złość, możesz przybierać postawę spokojną, pewną siebie lub wręcz optymistyczną, aby nie przenosić swoich emocji na zespół. Dzięki temu możesz wydawać się bardziej stabilna, stabilny czy opanowana, opanowany, co w rzeczywistości może być tylko zasłoną chroniącą cię przed osłonięciem własnych słabości. Przykład. Marta, dyrektorka sprzedaży, od kilku miesięcy zmaga się z problemem niedowożenia planów sprzedażowych. Presja ze strony przełożonego i zarządu rośnie, a stres związany z odpowiedzialnością za wyniki całego zespołu staje się coraz większy. Mimo to na spotkaniach z zespołem Marta zakłada maskę spokojnej i pewnej siebie liderki, starając się nie pokazywać absolutnie swojego lęku i frustracji. Przyjmuje postawę optymistyczną, wierząc, że zespół potrzebuje stabilnego przywódcy nawet w obliczu trudności. Jej opanowanie daje absolutnie zespołowi poczucie, że wszystko jest pod kontrolą, mimo że wewnętrznie Marta czuje się coraz bardziej tą sytuacją przytłoczona. Maskując swoje prawdziwe emocje, stara się chronić zespół, ale to narastające napięcie i brak wsparcia stopniowo zaczynają odbijać się na jej zdrowiu i na jej efektywności. Czwarty powód to ukrywanie słabości bądź braku kompetencji. W takim przypadku zakładasz maskę, aby ukryć swoje braki kompetencyjne lub poczucie niepewności w danej roli. Zamiast otwarcie przyznać się do tego, że czegoś nie wiesz, starasz się zachować wizerunek osoby, która ma wszystko pod kontrolą. Taka maska ma na celu chronić cię przed odkryciem tych słabości, które mogłyby podważyć twoją pozycję lub wpłynąć negatywnie na zaufanie zespołu. Niestety, taka strategia może prowadzić do izolacji i braku wsparcia, którego możesz w tym momencie potrzebować.
Przykład. Tomek niedawno awansował ze specjalisty technicznego, powiedzmy na lidera zespołu I T, ale szybko odkrył, że sama wiedza techniczna nie wystarcza do skutecznego zarządzania ludźmi. Zamiast przyznać w pierwszej kolejności przed samym sobą, że brakuje mu doświadczenia w obszarze zarządzania zespołem, zakłada maskę pewnego siebie lidera, który ma wszystko pod kontrolą. Na spotkaniach z zespołem unika tematów, w których czuje się niepewnie, na przykład związanych z motywacją czy rozwojem pracowników, skupiając się tylko i wyłącznie na aspektach technicznych. Tomek boi się, że jeśli pokaże swoje braki w umiejętnościach przywódczych, no to zespół zacznie kwestionować jego autorytet. Jednak ta maska stopniowo prowadzi do jego izolacji. Zamiast szukać wsparcia w zakresie zarządzania, Tomek zwyczajnie zamyka się w swojej technicznej strefie komfortu. No i piąty powód, dlaczego zakładamy maskę, to budowanie wizerunku profesjonalisty. W niektórych branżach liderzy czują, że muszą przyjąć bardzo formalną, profesjonalną postawę, aby zyskać szacunek i uznanie. Maskowanie swoich bardziej osobistych czy mniej oficjalnych cech staje się sposobem na budowanie wizerunku osoby odpowiedzialnej, poważnej i kompetentnej. Liderzy mogą ukrywać swoją spontaniczność, emocjonalność lub bardziej zrelaksowane podejście, aby pokazać, że są w pełni skoncentrowani na zadaniach i profesjonalni w każdym aspekcie swojej pracy. Przykład. Magda, świeżo awansowana dyrektorka finansowa w dużej korporacji, odczuwa presję, by zawsze prezentować się jako osoba poważna i w pełni profesjonalna. Choć z natury jest osobą spontaniczną, łatwo nawiązującą relacje, to w nowej roli czuje, że musi ukrywać swoją emocjonalność i poczucie humoru, aby zdobyć szacunek zarówno zarządu, jak i swoich podwładnych. Dlatego też na spotkaniach przyjmuje formalną postawę, zawsze zachowując dystans, unikając luźnych rozmów i pokazując się jedynie jako odpowiedzialna i skoncentrowana na wynikach liderka. Magda maskuje swoją naturalną osobowość, obawiając się, że bardziej swobodne zachowanie może być postrzegane jako brak profesjonalizmu w branży finansowej. Z czasem jednak ta formalna postawa zaczyna ją męczyć. No dobrze, to skoro już wiemy, do czego służą nam maski, to chętnie podzielę się z Tobą rodzajami masek, jakie najczęściej jako liderzy przyjmujemy. Dziś towarzyszy mi szczęśliwa piątka, więc i tym razem podam Ci pięć powszechnych masek lidera. Pierwsza maska to maska perfekcjonisty. Polega ona na budowaniu wizerunku lidera, który dąży do doskonałości we wszystkim, co robi i unika jakichkolwiek błędów. Lider, który nosi taką maskę, stara się prezentować jako osoba zawsze kontrolująca sytuację, niezawodna i nieomylna. Na zewnątrz może wydawać się, że ten typ lidera świetnie sobie radzi w każdych okolicznościach. Jednak wewnętrznie osobie noszącą taką maskę stale towarzyszy wewnętrzna presja, aby nieustannie spełniać wysokie i często nierealne oczekiwania, zarówno swoje, jak i otoczenia. No właśnie, perfekcjonista nie tylko stawia ogromne wyzwania samemu sobie, ale również oczekuje tego od innych. Jaka jest najsilniejsza emocja perfekcjonisty?
To strach. Strach przed porażką i strach przed krytyką, które mogą podważyć jego wizerunek osoby doskonałej i kompetentnej. Perfekcjonista obawia się, że każdy błąd lub niedoskonałość zostanie dostrzeżony i oceniony jako brak zdolności czy nie nadawania się do stanowiska, które obejmuje. Co z kolei prowadzi do nadmiernej kontroli i presji na perfekcję, aby uniknąć utraty autorytetu i szacunku. Krótkoterminowo taka maska może przynieść korzyści. Na przykład, kiedy wraz z zespołem lider pracuje nad jakimś projektem, który wymaga jakości i precyzji. Dodatkowo perfekcjonizm często motywuje innych do dążenia do doskonałości, co wcale, umówmy się, nie jest złe. Niemniej noszenie tej maski zbyt długo niesie ze sobą realne zagrożenie w postaci narażania siebie, ale również innych na nadmierny stres. To z kolei może prowadzić do wypalenia. Ponadto maskowanie słabości przez dążenie do perfekcji uniemożliwia otwartą komunikację i rozwój, a także sprawia, że lider staje się mniej autentyczny i trudniejszy w kontaktach interpersonalnych. I teraz ciekawostka. Badania sugerują, że, uwaga, kobiety częściej niż mężczyźni noszą tę maskę. Z przykrością z tymi badaniami się zgadzam. Dlaczego jako kobiety często wręcz naturalnie nakładamy taką maskę? Wynika to z większej presji społecznej i zawodowej, która nakłada na nas kobiety oczekiwania dotyczące perfekcyjnego funkcjonowania w wielu rolach jednocześnie, zarówno w pracy, jak i w życiu osobistym. Kobiety częściej czują wewnętrzną potrzebę udowodnienia swojej wartości i kompetencji, co właśnie prowadzi do dążenia do perfekcji, aby uniknąć krytyki lub podważenia ich umiejętności. Wiem coś o tym osobiście. Sama nieraz taką maskę nosiłam. Nadal ją mam przy sobie, natomiast nauczyłam się, na szczęście, z czasem i wiekiem coraz częściej świadomie odwieszać ją i wyciągać z szafy jedynie na specjalne okazje. Druga maska to maska superbohatera. Nasz superbohater to jest lider, który stara się być niezastąpiony i zawsze gotowy do ratowania sytuacji, nawet kosztem własnego zdrowia czy równowagi życiowej. Lider noszący tę maskę czuje, że musi samodzielnie rozwiązywać wszystkie problemy, nie pozwalając sobie ani na słabości, ani na proszenie o pomoc. Takie podejście często wynika z przekonania, że pokazanie swoich ograniczeń podważy jego autorytet. Choć maska superbohatera może budzić podziw za oddanie i determinację, to jednak długoterminowo prowadzi też do wyczerpania, izolacji i braku delegowania zadań. I tutaj podzielę się z Tobą moimi doświadczeniami z noszenia maski superbohaterki, ponieważ ze wszystkich masek ta jest mi niestety znana najlepiej.
Od razu zaznaczę, że nie byłabym tym, kim jestem i nie byłabym tu, gdzie jestem, gdyby nie maska superbohaterki, która, no nie ukrywajmy, niesie ze sobą niemało korzyści. Natomiast niesie ze sobą dużo korzyści, jeśli jest wykorzystywana w sposób mądry i świadomy. No właśnie. Słowa klucz to mądre i świadome korzystanie z maski. Ja w przeszłości niestety przez wiele lat nie byłam świadoma maski, którą na co dzień nosiłam, a która poza korzyściami, które mi dawała, stawała się z roku na rok coraz bardziej uciążliwa. Superbohaterka Aga zawsze daje radę, jest odporna, z uśmiechem na twarzy i niemałą determinacją pokonuje wszelkie przeszkody, jakie pojawiają się na jej drodze. Tylko że przy tym nie zauważa, że a. traci na zdrowiu, bo jest w ciągłym biegu, na wysokich obrotach i nie ma czasu dla siebie na regenerację, ale również b. Niektórzy członkowie w jej zespole są również wyczerpani. No bo ile można wytrzymać, pracując w tempie naszej superbohaterki? Pamiętam, jak pracując w sprzedaży, dostałam raz feedback od jednej osoby z mojego zespołu, która powiedziała: Aga, wiesz co, fajną jesteś szefową i generalnie lubię z tobą pracować, ale momentami praca z tobą jest również bardzo frustrująca. Po prostu ciężko za tobą nadążyć. Nie każdy jest taki jak ty. Zabolało. Zabolało jak cholera, ale jestem do dziś za ten feedback dozgonnie wdzięczna, bo to był pierwszy moment, kiedy zatrzymałam się, żeby się nad tym tak naprawdę zastanowić. Na kolejny moment poważnej refleksji nie musiałam zbyt długo czekać. Chcąc zostać mamą po raz drugi, mierzyłam się kilkukrotnie z wyzwaniem utrzymania ciąży. Za każdym razem, kiedy udawało mi się ponownie zajść w ciążę, żyłam w ogromnym, wręcz paraliżującym lęku, który chowałam za maską, no kogo? Superbohaterki. Robiłam cały czas dobrą minę do złej gry. Do tego stopnia, że pewnego piątkowego popołudnia, prosto ze spotkania z zespołem, jechałam do szpitala na umówiony wcześniej zabieg usunięcia płodu. Czujesz to? Nawet jak dziś o tym myślę, to kurde nie wierzę. Maska superbohaterki jest ze mną przez większość życia, więc nie mogę powiedzieć, że się jej pozbyłam. To byłoby czyste kłamstwo. Natomiast nauczyłam się z nią żyć i we właściwych momentach, takich kiedy czuję, że nie jest to dobre dla mnie albo dla mojego zespołu, odwieszam ją głęboko do szafy. Trzecia maska to maska wszechwiedzącego. To jest postawa lidera, który stara się sprawiać wrażenie, że zna odpowiedź na absolutnie każde pytanie i zawsze ma pełną kontrolę nad sytuacją. Osoba nosząca tę maskę unika przyznawania się do braku wiedzy czy wątpliwości, obawiając się, że może to podważyć jej autorytet. Lider superwiedzący często dominuje w rozmowach, nie dopuszcza innych do dyskusji, bo to mogłoby ujawnić jego słabości albo pokazałoby, że ktoś może wiedzieć więcej, nie daj Boże, od niego.
Choć taka postawa może budować wizerunek eksperta, to noszona zbyt długo lub zbyt często prowadzi do izolacji i braku otwartości na nowe perspektywy, a także utrudnia współpracę i rozwój zespołu. Przykład. Kasia, dyrektorka działu marketingu, zawsze stara się prezentować jako ekspertka w każdej dziedzinie, niezależnie od tematu. Na spotkaniach, gdy zespół proponuje nowe strategie czy pomysły, Kasia nie dopuszcza do długich dyskusji, bo czuje, że musi mieć gotową odpowiedź na każde pytanie czy wątpliwość. Nawet gdy nie jest pewna, jak najlepiej postąpić, to też zakłada maskę superwiedzącej liderki, bo obawia się, że przyznanie się do niewiedzy podważy jej autorytet w oczach zespołu. W krótkim czasie doprowadza to do sytuacji, w której pracownicy nie czują się komfortowo z dzieleniem się własnymi pomysłami z Kasią, wiedząc, że i tak Kasia przeforsuje swoje, co z czasem osłabia kreatywność i zaangażowanie w zespole. Czwarta maska to maska optymisty. To jest z kolei postawa lidera, który stara się zawsze prezentować nadmiernie pozytywne nastawienie, niezależnie od trudności czy wyzwań, z jakimi mierzy się zespół. Lider noszący tę maskę minimalizuje problemy i unika rozmów o negatywnych aspektach, ponieważ obawia się, że przyznanie się do trudności może osłabić morale zespołu lub podważyć jego zdolność do przewodzenia. Choć pozytywne podejście może być motywujące, to jednak maska optymisty często prowadzi do ignorowania realnych problemów i potrzeb zespołu, a to z czasem może zniechęcać pracowników i powodować, że problemy pozostają nierozwiązane. Taki lider może być postrzegany jako oderwany od rzeczywistości i niezdolny do mierzenia się z wyzwaniami w sposób konstruktywny. I tutaj podzielę się znowu z Tobą przykładem z życia mojego, kiedy to ja miałam przyjemność współpracować z osobą noszącą taką maskę. I mimo całej mojej sympatii i naprawdę super współpracy, bo umówmy się, fajnie jest pracować z osobami, które są optymistyczne i które są uśmiechnięte i dla których zawsze szklanka jest do połowy pełna, to niemniej z czasem zauważyłam, że ta osoba unika rozwiązywania trudnych sytuacji w zespole poprzez zwyczajne ignorowanie ich, wierząc poniekąd chyba w to, że jak nie będę patrzeć w tamtą stronę, to to coś zniknie. Oczywiście nie tylko nie znikało, tylko w nie, z niezbyt poważnego problemu przeradzało się niekiedy w sytuację wręcz kryzysową, którą trzeba było zarządzić i która miała wpływ na inne osoby w zespole. No i to budziło niejednokrotnie wiele frustracji wśród ludzi, a co najgorsze, lider tracił powoli zaufanie swoich ludzi, którzy już nawet nie byli pewni, czy jeśli ona mówi wszystko jest w porządku, to na pewno tak jest. To poczucie utraty zaufania dotyczyło również mnie, jako członka tego zespołu.
Ostatnia maska, jaką chciałabym Ci zaprezentować, to maska niedostępnego autorytetu. Objawia się ona tym, że lider stara się budować wizerunek osoby o wysokim statusie i wiedzy, zachowując dystans wobec zespołu. Lider noszący tę maskę unika bliskich relacji z pracownikami, rzadko angażuje się w nieformalne rozmowy i trzyma się wyłącznie formalnych kontaktów. Często wynika to z przekonania, że zachowanie dystansu podkreśla jego autorytet i profesjonalizm, a bliskość mogłaby, nie daj Boże, osłabić jego pozycję w oczach zespołu. Choć maska ta może budować respekt i poczucie hierarchii, to jednak długoterminowo prowadzi do poczucia alienacji w zespole. Pracownicy mogą czuć się zniechęceni do dzielenia się swoimi problemami, a także brakuje im wsparcia i zaangażowania ze strony lidera, co niestety negatywnie wpływa na ich motywację i zaangażowanie. Znasz może taki film Diabeł ubiera się u Prady? Tam właśnie słynna Miranda Priestly, grana przez fenomenalną jak zwykle Meryl Streep, pokazuje idealnie, na czym polega maska niedostępnego autorytetu i jakie są konsekwencje noszenia jej zbyt długo, zarówno dla samej liderki, jak i dla ludzi dla niej pracujących. Ale tutaj dla odmiany podzielę się z Tobą przykładem z własnego życia, kiedy w sposób bardzo świadomy zastosowałam maskę niedostępnego autorytetu. Kilka lat temu miałam taką sytuację, że odpowiadałam za wdrożenie na rynku lokalnym globalnego projektu. I jako sponsor tego projektu miałam trzech liderów, z którymi współpracowałam i którzy na bieżąco dawali mi update na temat tego, gdzie jesteśmy, na jakim etapie, co idzie dobrze, a gdzie mamy wyzwania. Po kilku spotkaniach z tymi liderami zorientowałam się, że nie tylko nie wszystko idzie zgodnie z planem, że już mamy pewne wyzwania, ale oni są jakoś wyjątkowo spokojni, żeby nie powiedzieć wyluzowani. No i byłam przed kolejnym takim spotkaniem z nimi, żeby się dowiedzieć, gdzie jesteśmy i zastanawiałam się, okej, co jeśli zorientuję się, że dalej mamy pewne wyzwania, że pewne rzeczy, na które się umówiliśmy, nie zostały zrobione, a zespół jest dalej wyluzowany. Więc musiałam przygotować plan B. I wówczas pomyślałam sobie, hmm, zastosuję maskę Mirandy. Zespół przyszedł, wszedł do biura, usiedliśmy. Po dwóch minutach zorientowałam się, że no niestety czas odpalić plan B. Nie jest dobrze. Co zrobiłam? Na spokojnie zamknęłam laptop i powiedziałam: moi drodzy, ponieważ nie zostało zrobione to, na co się umówiliśmy, w związku z tym uznaję spotkanie za zamknięte. Jest to strata czasu zarówno dla mnie, jak i dla was. Dziękuję, to wszystko. Po czym wstałam od stołu, przeszłam do biurka mojego, otworzyłam laptop i zaczęłam pracować, nie patrząc się na nich.
Nastała grobowa cisza. Liderzy nie wiedzieli, co mają ze sobą zrobić, więc jedyne, co mogli zrobić, to po prostu wstać i wyjść. Oczywiście jak wyszli, to opadłam na krzesło, <laughs> ponieważ wszystkie emocje moje musiały wyjść na zewnątrz. Ci, co mnie znają, wiedzą, że ze wszystkich masek ta maska jest dla mnie jakby najmniej naturalna. W związku z tym wspięłam się na swoje wyżyny aktorstwa. Po kilku godzinach kolega z tego zespołu, mój podwładny, wrócił do mnie i powiedział: Aga, ale nam w piętę poszło. Siedzieliśmy ponad dwie godziny i pracowaliśmy nad projektem. Wiesz, mogłabyś na nas nakrzyczeć. To byłoby to lepsze niż ta cisza, która nastała. Osiągnęłam cel? Osiągnęłam. Nałożyłam maskę, wiedziałam, po co to robię. Weszłam w pewne ryzyko, ryzyko się opłaciło. Także ten mój przykład pokazuje, że czasami możemy założyć maskę jakąś, jeśli no, wiemy, po co to robimy. W tym przypadku ta maska zadziałała prawdopodobnie również dlatego, że to był szok dla ludzi, ponieważ zachowałam się w sposób kompletnie inny od tego, jaki by oczekiwali ode mnie. A skoro tak inaczej zupełnie zadziałałam, no to ich to nie tylko zszokowało, ale również doszli do wniosku, że sytuacja jest już poważna. Także ot taka historia z mojego życia z maską Mirandy w tle. A jeśli któraś z osób będących świadkiem, czy będących wówczas w tej sytuacji ze mną słucha tego odcinka, to pozdrawiam Was bardzo serdecznie i bardzo dziękuję Wam za możliwość, jaką mi daliście. Mogłam sprawdzić nie tylko swoje umiejętności aktorskie, ale również przekonać się, że ta maska absolutnie nie jest dla mnie, aczkolwiek krótkofalowo może przynieść korzyści. No dobra, podsumowując, maski same w sobie nie są ani dobre, ani złe. To jest po prostu narzędzie, z którego korzystamy w lepszy bądź gorszy sposób. Klucz tkwi w świadomości, dlaczego zakładamy daną maskę i jaki przyświeca nam cel, co chcemy osiągnąć. Używane w odpowiedni sposób mogą pomóc w budowaniu autorytetu czy we wzmacnianiu zespołu w trudnych chwilach. Jednak największym zagrożeniem stają się wtedy, gdy nosimy je nieświadomie, nie zdając sobie sprawy, że przejmują nad nami kontrolę. W takiej sytuacji maski oddzielają nas totalnie od autentyczności, prowadzą do izolacji, wypalenia i utraty zaufania zespołu. Pracownicy z kolei mogą czuć się niezrozumiani i zdystansowani, co wpływa negatywnie zarówno na relacje, jak i atmosferę panującą w zespole. A to, co nam dodatkowo może pomóc w umiejętnym posługiwaniu się maskami, jest znajomość samych siebie. Kim tak naprawdę jesteśmy. I ten temat wyłożę na dywanik i rozbiorę na czynniki pierwsze już w kolejnym odcinku podcastu Lider na dywaniku.
Jeśli uznasz ten odcinek za wartościowy, proszę, odznacz w jakiś sposób jego obecność we wszechświecie. Polajkuj, udostępnij w mediach społecznościowych, poleć innym liderom i liderkom. Być może tym, o których myślałaś czy myślałaś słuchając tego odcinka. Bardzo zależy mi na tym, abyśmy rozwijali się jako liderzy, bo wierzę w to, że znając lepiej siebie, stając się bardziej świadomym w pracy lidera, otrzymując konkretne narzędzia do zastosowania, zyskujemy na tym wszyscy. My rozwijamy się, zdobywając większą świadomość i rozwijając nowe kompetencje. Nasi ludzie mają większą przyjemność z pracy, a my wydobywamy z nich co, co najlepsze. I koniec końców kreujemy po prostu lepsze miejsca pracy dla nas wszystkich. Brzmi naiwnie? Być może. Choć nie zapomnij proszę. Chcesz dokonać zmiany? Zacznij od siebie. Pozdrawiam Cię serdecznie i mam nadzieję do usłyszenia kolejnym razem.